Co się wydarzy w 329 odcinku tureckiego serialu Wichrowe Wzgórze? Co miało być spokojnym wypoczynkiem nad morzem, zamienia się w dramat pełen emocji. Halil, Zeynep i Arda spędzają czas na rozmowach i zabawie, gdy nagle pojawiają się pieniądze, szantaż i porwanie. Emisja 329 odcinka Wichrowego Wzgórza w piątek, 2 stycznia 329. Odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja 329 odcinka serialu w piątek, 2 stycznia 2026 roku o godzina 14:05 na TVP1. Halil, Zeynep i Arda jadą nad morze, gdzie Halil uczy Ardę gwizdać, robi mu łódkę i spędzają razem czas na rozmowach. Metin wraca, chce pieniędzy od Halila, a Tulej nie chce go do niego dopuścić. Arzu podsłuchuje ich rozmowę i postanawia szantażować tym Zeynep, żeby zarobić. Arda zostaje porwany, a Halil i Zeynep gonią porywaczy. W końcu porywają też Zeynep. Zobacz zdjęcia z tego odcinka. Widzowie Telewizji Polskiej od 6 września 2024 roku mogą na jedynce oglądać turecki serial pod tytułem Wichrowe Wzgórze, turecki, Rüzgarlı Tepe. Nowe odcinki są emitowane od poniedziałku do piątku o godzina 14, a powtórki można oglądać na TVP VOD. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak.